Siema, dzięki za nominację Invi, a więc tak, ja może na swoim kanale nie mam zbyt dużo subów, jak na przykład Invi albo candreva albo inne dupska, ale patrzcie, te, mam te cztery tysiące trzysta subów, ponad. Wstawiam sobie film i co? Po dwudziestu czterech godzinach mam na nim kurwa tysiąc wyświetleń, ale nie, nie, nie. Nawet jak ludzie klikną kurwa ten dzwonek, to on i tak kurwa daje gówno. On nic praktycznie nie robi, bo to i tak się nie pokaże. Ale po co? Wyskoczy mi kurwa film jakiegoś zjeba, na którym kurwa nie mam dzwonka, jak na przykład rozkopuję tysiąc jebanego kobla X na M C H C. I tak, jeszcze przejdźmy ze strony kurwa Minecrafta do serwerów. Na przykład, takim przykładem będzie M C H C. Jest tam jakaś edycja, tydzień, tydzień minął, dupa, pięćset graczy. Nie, nie, nie. Kurwa, ciągle przychodzi ktoś na T S, na jakieś konfy czy coś. Powie im, żeby dali te pierdolone bacony. Nie, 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 koksów będziecie mieli za dużo. Nie, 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 nie. Nie damy tego. Wypierdalać. Potem wielkie zdziwienie, wystartuje na przykład taki Craftcore, ale nie. E, e. Psują nam edycję. Mamy kurwa trzysta osób na serwerze. Nie. Potem wystartuje kolejny serwer. Coś się nie spodoba na tamtym jednym, gracze idą na inny serwer. No bo po co zrobić kurwa jeden jakby ogarnięty serwer przez administrację, która by kurwa posłuchała tych graczy? Nie. Ale też mnie wkurwiają takie osoby, na przykład przychodzi do mnie taki Marek dwunastoletni, pisze mi na YouTubie tak. Ty kurwo jebana! Zabijasz typów w nóżkach! Gdzie twój honor? Bóg honor, ojczyzna! Ale nie, nie, nie. Wchodzisz sobie na kanał tego typa i patrzysz jego filmy. Tak. Otwieranie pierożków na Arivi, rozkopywanie kobla X na M C H C, no i dupa. Ile taki filmik ma kurwa wyświetleń? Cztery razy tyle, ile typ ma kurwa subskrypcji, bo jego film oczywiście się każde, każdemu pokaże. A wiecie dlaczego? Bo ten film je-, jest kurwa chujowy. Ktoś siedzi nawet nad tym filmem. Ja na przykład nie mam takich filmów jakby za bardzo skomplikowanych w montażu, ale kurwa też mnie wkurwia, jak renderuję jakiś filmik, który trwa, nie wiem, dziesięć minut i oczywiście wypierdoli mi Vegasa. Po co to ma kurwa działać? Nie, nie, nie. Nie wiem, to już chyba już lepiej będzie wstawiać te filmiki na Facebooka, czy coś, kurwa, robić kanały, Dupa Rudson, czy inne gówno. A więc w sumie to tyle jakby z mojej strony i nominuję kurwa wszystkich, którzy, którzy zobaczą ten film. A, i jeszcze ten, lajki. Jak osoby wymuszają lajki, to to w sumie daje tylko tyle, że film jakby się pokazuje większej ilości osób i może być na głównej YouTube'a i wtedy wam się to może jakby ma większą szansę, że zobaczycie ten film. A jeszcze takie dodanie, ludzie, nie bądźcie marionetkami innych youtuberów lub, nie wiem, graczy z Minecrafta, jak piszą, że kończą edycję. Miejcie jak, zawsze jakiś powód, nie wiem, administrator, który wam zrobi kurwa psikusa, czy inne gówno. Ale pamiętajcie, jak macie itemy, czy tam kurwa nic wam się jakby nie dzieje na tym serwerku, krzywda czy inne gówno, grajcie tam czasu, aż wam się coś nie spodoba, bo to w sumie bez sensu. A i zostawcie łapkę i suba pod tym filmem, zobaczymy do jakiej ilości osób dotrze ten film. A więc elo.